Hej, cześć, witajcie z tej strony, czyli Edzio. I generalnie to w skrócie, chodzi o to, że to jest prawdopodobnie ostatni odcinek, ponieważ poprzedni spaprałem. Tak jak zwykle. Miniaturka mi chyba nie wyszła. I sam film zresztą też, więc wyszło jak wyszło. Za każdym razem, nie wiem dlaczego, ale nie gadam za dużo. To jest dziwne. W sensie nie jest dziwne, no gadam za mało, ale like, no nie wiem. Dzisiaj zajmiemy się tym samym, czyli kończymy fabułę. Nie wiem, czy będą jeszcze inne filmy, czy nie. Na razie wiem, że będzie koniec fabuły i na razie nie będzie filmów z Need for Speeda. Chociaż no, znowu są bugi. A, pewnie za was zastanawiam, co to robi to Volvo, to jest dosyć skomplikowana sprawa. Ale nieważne, doślijmy je do magazynu. Aha.
Hey mate, it's Magnus. I just set up a little run you might want to try. Nothing crazy, but I think it'll be worth your time.
Okej. Okay.
Cheers.
Zajebiście, czyli rozumiem, że już kończymy gierkę. Okej. To się przynajmniej misję ze Spike'iem, bo misje Spike'a się kończą powoli, skoro już poznaliśmy jego mentora. Więc yeah, let's fucking go. Lecimy. No i guess, że dzisiaj Spike'a kończymy i prawdopodobnie już zakończymy też również te wyścigi tej... Ej, nie pamiętam, jak ona miała. No, tej drugiej baby, nie pamiętam. Nie, naprawdę nie pamiętam.
This new record ain't gonna stop me. You hear me, Magnus?
Okej, czyli lecimy kolejny rekord. To nie tak, że ja robię wszystkie rekordy, a on się tylko przegląda. Like... Dobra. Let's fucking go, let's do it. To będzie ciekawe, znaczy jeszcze nie, to będzie myślę jeszcze łatwy rekord do pobicia. Później będzie, myślę, że może trochę trudniej. To już jest ponoć tryb hard, ale nie zawsze hard oznacza hard. Widzę, że FNAF się jeszcze nie przyjął, fangame'y. Prawdopodobnie się nie przyjmą. To też pewnie przez miniaturkę. Kocham to, że jestem tak cholernie słaby w robieniu miniaturek. Naprawdę potrzebuję kogoś, kto by mi pomógł z tym.
Ale to nie teraz, może gdzieś kiedyś w przyszłości. Na razie będę radził sobie ze swoimi gównianymi miniaturkami. Dobra, ile zostało nam czasu? Na spokojnie zdążymy. Jeszcze będziemy mieć z zapasem, mówię wam. 8 stage'y, to znaczy 8 stage'y, what the fuck. 8 punktów kontrolnych to jest prawie jak nic. W ogóle zastanawiam się, bo kupiłem sobie ostatnio Case Animatronic 2. Generalnie spoko gierka, ale ma ultra ciężki single player. Więc zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś poradnik do tego. Bo mi się udało, ale powiem szczerze, że to trzeba naprawdę mieć wyczucie do tej gierki. Bo jest, no, ciężka. Może ciężka, nie, tylko wkurzająca. Okej. Szczególnie niektóre zbagowane poziomy i animatroniki, które też są pobagowane. Plus wyszedł nowy ten, więc no. Okej, mamy to za sobą. Teraz się rozpieprzyłem, niezłe dachowanie zaliczyliśmy, ale no.
Hey man, that was pretty awesome. How about another run though?
O!
Okay, let's crush this damn thing.
Okej, czy ja zobaczę pociąg? Czy nie? Bo w sensie były... Nigdy nie widziałem, żeby przejeżdżał pociąg tutaj. O, fuck. Ale się wrąbałem trochę jak dzik w kartofle. Zrąbałem to trochę. Staram się tym jakoś dobrze operować, ale nie zawsze wychodzi. W ogóle dajcie znać, czy chcecie Forzę niedługo piątkę, bo w sensie nie wiem, czy nagrywać. W sensie Forza piątka jest fajna, ale nie wiem, czy nie jest bardziej do pocheatowania samemu. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Holy fuck, co ja zrobiłem. Tak sądzę, że jest bardziej do pogrania sobie samemu, niżeli przechodzenia tego na filmie. Niby to jest ten sam typ gry, niby też jest fabuła, ale no nie wiem. W sensie fajnie niby mi się ogląda takie gameplaye, ale I don't know. Nie wiem, powiedzcie, czy warto by było, czy nie.
Hey you, it's Robin. Some guys are meeting Up in Burnwood. I can't make it, but you should check it out.
Ja się zastanawiam, dlaczego za każdym razem jak ona gada przez telefon, to brzmi, jakby ktoś ją co najmniej porwał.
See what's going on. I'll check in with you in a bit.
Like literally. Dobra, jedziemy znowu do tego.
This is Magnus.
Do Magnusa.
I saw you guys doing some fast runs out there.
Chociaż dostałem już achievement, więc to byłby koniec? Chyba tak. Like, tak mi się wydaje. No nie wiem. Let's see, czy to już jest koniec. Dobra, no to co? Czy to już jest koniec, czy jeszcze nie?
Hey, this is Magnus. Yeah, I saw you guys doing some fast runs out there. It was real impressive. If you guys can get close to my time zone, well, maybe we can get out there and drive together.
Ta, jeszcze jeden wyścig. Przynajmniej tak myślę, bo chyba, że zrąbałem, ale ta. W ogóle chyba w Forzie są nowe zapomniane wozy, czy jakoś tak to się zapomniało. Kocham język polski, a bardziej ich tłumaczenia, nie? Tłumaczenia na język polski to jest kurna stan umysłu. Powinniście kiedyś zagrać w FNAF Forgotten Memories i przejść jedną noc. Zamiast 6 AM ujrzycie 6 jestem. Dobra, lecimy. Nie ma co się... Umiem w polski język. Nie ma co się... Nie umiem. Nie umiem. Nie wiem, co chcę powiedzieć. W sensie wiem, ale nie wiem. Lecimy po prostu. I don't know. Żeby nie było za mało mówienia czy coś. Chciałem powiedzieć jakąś też ciekawostkę dzisiaj znowu, ale I guess, że nie będzie, bo ja nie umiem w ciekawostki. W sensie umiem, ale nie mam o czym. Mogę powiedzieć w sumie ciekawostkę o Mazdzie MX-5. Znaczy nie, o niej nie mam. Znaczy mam niby, ale I don't know. Nie wiem szczerze. Mam też ciekawostki o Skodzie, ale to nie jest chyba aż tak ciekawe. Jeżeli chodzi o ciekawostki Mazdy MX-5, to są takie bardziej zwykłe. Głównie na przykład o to, że nie wiem, że było pierdyliard różnych wersji specjalnych Mazdy. Jedną z nich była Mazda MX-5, nie wiem, czy dokładnie się tak nazywa, ale chyba Le Mans. Jest to nawiązanie do Mazd, które się ścigały właśnie w Le Mans. No, czyli like, miała to specjalne malowanie, które miała też inna Mazda. Zapomniałem, jak się nazywała. To była też taka, to była też ciekawa Mazda. Ale to nie jest teraz istotne. Ja mam sporo ciekawostek, ale to tam to nie jest aż tak istotne.
You better pick up this message.
Hey mate, it's Magnus. Let's get out and drive. Fast.
Dobra, lecimy nam do Magnusa i go rozpieprzamy w drobny mak. Standardowo. A, poziom znowu wysoki. Hard. It's hard. Ale to nie jest aż takie hard. Nie tak hard jak Case Animatronics 2.
All right, you ready to kick this off? Just try to stay with me, yeah?
Czy w sumie Case 2 Animatronics. Ja wiem, że to nie robi żadnej różnicy, ale przez pół życia żyłem w błędzie. Naprawdę, myślę. Nie. Od początku. Co ja zrobiłem? What the fuck was that? Muszę w ogóle sobie naprawić tą gałkę od pada, bo ona trochę spieprza na bok czasami.
All right, you ready to kick this off? Just try to stay with me, yeah?
Co to za Porsche? No, o tym mówiłem. Kurna, zaczął mi spieprzać znowu na boki. Ale nie wiem dlaczego. Możliwe, że... No nie, no nie wiem, nie mam pojęcia. Fucker! Nie mam z nim szans trochę. Biłem się o ścianę, więc prędkość mi się zbiła. Ale no to będzie problematyczne na pewno. Jeszcze z tym, że mi się zbija na boki samochód, to też będzie problem. O fuck. A, dobra, na styk. Na styk. Naprawdę nie lubię tego, jak mi spieprza na boki, bo to nie jest ani przyjemne, ani nic. Dobra, no dawaj, no dogoń go, on nie jest aż taki szybki. No, znaczy jest, ale...
Kurde, prędkość mi spieprza. Literally mi prędkość mi się rozwala. Rozwala, what the fuck. No w sensie, you know what I mean, oh shitters, fucker. To nie ja. To był Magnus Walker. To wszystko przez niego. Tak szybki. Najlepsze jest to, że on umie utrzymywać stałą prędkość. Najdziwniejsze w tych wszystkich misjach jest to, że pod koniec za każdym razem tak jakby dawali mi forę i dawali się wyprzedzić. Za każdym razem tak to wygląda. Nie wiem, czy tak jest zbudowane AI, czy faktycznie pod koniec, czy po prostu pod koniec, po prostu tak mi się wydaje, ale no, nie wiem, mi się wydaje, że to jest czysty przypadek i dają mi się wyprzedzić, nie wiem. Podejrzane jest to po prostu.
Hey mate, it's Magnus. I thought you'd appreciate.
Kolejna. Ile tego jeszcze, ziomuś?
Hey mate, it's Magnus. I thought you'd.
Ziomuś, to dzisiaj chyba nie skończymy jednak. No, chyba nie skończymy. Chyba jeszcze nie. Dobra, jadymy.
All right, let's get this thing started, yeah? Meet me on the other side.
Dobra.
You figure out the way. I'll see you at the end. Pedal to the metal.
Pedał to the medal. Ładnie go ścinam na zakrętach. Fuck. Dobra, muszę patrzeć na minimapę, bo nie zdążę zahamować i zrobić tak, żeby wyprostować się w ostatnim momencie. Ale dzisiaj się zacinam, to jest kurna hit internetu, nie? Na zakrętach jedzie się ciężko 200.
Nie driftuje się, jadąc 200, literally. To nie jest możliwe. Jeśli jest, znaczy możliwe, nie wiem, ale w tej grze nawet przy 200 nie jedzie się tak wcale łatwo. Kurna, jakim chuj ty mnie w ogóle wyprzedziłeś? I dlaczego tak mocno kliknąłem tego Xa? Ja nie mogę, co za gówno shit. To są za mocne zakręty, jakim chujem on daje radę tak szybko się wykaraskać z nich, no? To jest fucking impossible. Naprawdę się staram robić, co mogę, ale to nie jest takie proste. Ja wyciągam wszystko i z siebie, i z tej RX-7. Literally nie da się więcej zrobić, niż ja robię teraz, nie? Jedyne, co się da zrobić, to pójść do garażu i pierdzielnąć wszystkie możliwe te ulepszenia, które i tak mi wiele po pierwsze nie pomogą, a po drugie to nie pomogą, więc nie teraz, BMW! Nie mam czasu na gierki. No co jest? Czemu mi tak laguje? What the fuck is happening? Wywaliło mi grę! No chyba se jaja ze mnie. Co? To by ze mnie jaja robicie rzewne. Literally nie wierzę w to, co się właśnie wydarzyło. Jeszcze mi każą się zalogować na konto EA, no nie. A, motherfucker. No to dzisiaj nie skończymy. O, podziękujcie EA za udany film. See you next time. Cześć.